O, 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 jestem sobie Merlinem i żyję sobie na tej bezludnej wyspie, gdzie nikt nie znajdzie. Pilnuję przez pół swojego życia, co prawda jakiegoś legendarnego miecza, ale przynajmniej mam spokój od tych różnych bachorów, co gadają o jakiejś elektronice. Ach, o, piję sobie spokojnie herbatkę swoją ziołową. Ach, no i nie widzę żadnych zagrożeń, na szczęście. Niedługo będę musiał sobie pójść na tą swoją głupią, codzienną wartę, ale to jeszcze nie teraz, to dopiero o 15. Ach, a, kurczę, a dzisiaj piątunio. O, to będę mógł sobie jakiś film obejrzeć. O, już wiem, że na pewno nikt nie dostanie się na tą wyspę i mam całkowicie spokój, nawet żaden czarnoksiężnik. O, nawet najpotężniejszy czarnoksiężnik nie dostałby się na tą wyspę. No, chyba żeby miał jakieś przeokropne szczęście. O kurde, kubek mi wypadł. A, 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 a. O kurde. A co to? Aha! To ja, Merlinie! Powróciłem, żeby odzyskać miecz i zostać najpotężniejszym czarodziejem na całym globie! Ach, to ty, Aswiderusie, Mazgimninusie! Aha, wiedziałem, że w końcu przyjdziesz na moją wyspę. Co ty tu do kurczy robisz? Przecież przed chwilą ci powiedziałem. Chcę zostać najpotężniejszym magikiem świata. Ha, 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 ha. I tylko ty stoisz mi na drodze, tam chowając ten swój legendarny miecz. No to teoretycznie, po co powtarzałeś to samo drugi raz? Przecież ja doskonale słyszałem. No, no, no. To dlaczego powiedziałeś, że no nie słyszałeś? No patrz jednak, lata mijają. O, o, o. No tak, dobra, stary dziadzie. No to na czym ja skończyłem? A, no tak. A, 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 giń, a, nie, zejdź mi z drogi. O nie! Rozpołowiłeś mnie na dwa kawałki. A, ale mnie boli, ja nie mam nóg, oszalałeś. A! Hehehe, teraz pora zniknąć tą ścianę. Abracadabra, szabi dabda. Grubisz, mówisz, znikatus ścianatus. Pyk!
Dobra. Ach. Jest i on. Legendarny miecz. To miecz Asfidelewemusa Kurutumusa. Coś ty chyba pokręciłeś. To był miecz Krabismusa Szubiduzusa. Dobra, no, przyznajmy się, że po prostu obaj nie pamiętamy tej nazwy tego miecza, bo była bardzo skomplikowana. Chyba od pomocnika tego króla, co go nazwał. I wtedy jak go zabijał, no to skryba był niewidomy i nie widział, że ktoś króla zabija i uwziął. Kiedy król powiedział: Nazywam ten legendarny miecz. A, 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 a. A niech cię, Asfidememusie! Bardzo dziwna nazwa na miecz, ale no dobrze, zapiszę to. Dobra, dobra. Ach. To już twój koniec, Merlinie. Tylko jakiś wybraniec może mnie powstrzymać. A nikogo takiego nie znajdziesz, <laughs> ponieważ już nie ma mądrych ludzi na tym świecie. Więc ja już podążę swoją ścieżką i zostanę najpotężniejszym magikiem świata. Okej, teraz witam was trochę po filmie. Króciutkim filmie. Mam nadzieję, że się spodobał. No cóż, trochę się na nim narobiłem. No nie powiem, ale no cóż, no, po pierwsze, jakby miałem taką wenę twórczą i chciałem coś takiego zrobić. No tak, dobrze, ale przejdźmy, bo chciałbym ogłosić teraz ogłoszenie. Ponieważ dołączyłem do swojego rodzaju spaki Lego, w której mianowicie jest Plukatkowo TV, Bartek i Animacje i Stachujek. Macie tam gdzieś w prawym albo lewym rogu ich kanały. No cóż, jest to dość fajny projekt według mnie. Trochę pogadałem sobie z chłopakami, bardzo fajne ziomki. Tak, założycielem jakby wymyślatorem projektu jest Bartek i Animacje. Dobra, ale teraz przejdźmy do czegoś innego i też całkiem ważnej zmianie. No, ponieważ jeśli chodzi o serię Pogadajmy na temat albo Porozmawiajmy na temat, no cóż, no chciałbym ją nadal prowadzić, tak, no bo wiecie, ostatnio nie było odcinków jakoś w niedzielę i nie było okazji, ale tak gdzieś za 2 tygodnie lub za tydzień, może za 3 tygodnie, pojawią się vlogi. Vlogi, gdzie bym chciał pokazać ponownie swoją twarz, ponieważ trochę mam inną twarz, a akurat chciałbym ten właśnie dlatego mniej więcej wyłączałem na chwilę pokazywanie twarzy. Vlogi będą, żeby nie było ich co tydzień, też będą co 2 tygodnie, czyli załóżmy, że będzie Vlog, potem będzie normalny odcinek z jakiegoś tematu, vlog, odcinek, vlog, odcinek, vlog, odcinek. No, vlog to odcinek, ale ja to tak sobie tłumaczę. No dobrze, to już chyba by było wszystko, co bym chciał wam tutaj powiedzieć. Nie będę przedłużał, bo wiem, że już macie ważniejsze rzeczy. Trzymajcie się, cześć!